Dzień dobry, sekretariat Prezesa Sądu Okręgowego w Łodzi, słucham.
Dzień dobry, z kim rozmawiam?
Układy, słucham.
Mam takie pytanie.
A ja z kim?
Z Emilem.
Jakim Emilem?
Z Emilem z Zasocina.
Słucham?
Emilem z Zasocina.
Kim? Nie rozumiem.
Emil z Zasocina.
Jakie nazwisko?
Moja godność Emil Pawlina.
Pawlina?
Moja godność Emil Pawlina.
Tak, i słucham.
Mam takie pytanie odnośnie sposobu dostarczania korespondencji i odbierania na elektronicznym potwierdzenia odbioru w postępowaniu karnym. Chodzi mi o, o ustawę czy rozporządzenie, na jakiej podstawie to się odbywa.
Yy, nie wiem, na jakiej ustawie, nie znam przepisów korespondencyjnych. Yy, przełączę pana do... Yy, już szukam telefonu. Chwilka, chwilka. Do kierownika biura podawczego, dobrze?
To końcówka osiemdziesiąt?
Yy, nie. dziewięć osiem sześć.
No dobrze, to proszę połączyć.
Dobrze, dziękuję.
Dziękuję.
Dzień dobry, biuro podawcze, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry. Chciałbym uzyskać informację odnośnie sposobu potwierdzenia elektronicznego odbioru przesyłek w postępowaniach karnych.
Witam.
Jaki, jaka jest podstawa prawna?
Podstawa prawna?
Tak.
A, to przykro mi bardzo, ale e, w biurze podawczym nie uzyska pan informacji na temat podstawy prawnej e, potwierdzania przesyłek.
No, przed chwilą dostałem informację, że tu uzyskam taką informację, no.
Znaczy ja mogę panu powiedzieć, jak są przesyłki nadawane i jakie są procedury, natomiast jeżeli chodzi o podstawy prawnej, to my takich informacji nie udzielamy.
A gdzie taką informację uzyskam?
Mm, nawet nie wiem, czy w biurze obsługi interesanta, bo też nie chcę się za nich e, wypowiadać.
No dobrze, to proszę mi powiedzieć te informacje, które jestem w stanie tutaj uzyskać.
No dobrze, ale co by pana konkretnie interesowało?
Czy, czy nadawca jest operatorem masowym?
Czy nadawca jest operatorem jakim?
Czy nadawca ma zawartą umowę na zasadach nadawania przesyłek masowych?
A, firmowych.
Tak.
Chodzi panu o sąd. Tak, mamy e, umowę firmową. Nadajmy przesyłki firmowe.
Mhm. I, i, a jaka jest podstawa prawna? E, właśnie. Ta,
Tak jak już wcześniej panu powiedziałam, nie mam kwalifikacji do udzielenia informacji na temat podstawy prawnej zawierania umów przez sąd.
Bo to dyrektor podpisuje umowę, tak?
Nie udzielę panu takich informacji, ponieważ jako pracownik biura podawczego nie jestem uprawniona do udzielania takich informacji. Nie chcę pana wprowadzić w błąd.
Rozumiem.
Proszę się kontaktować z biurem obsługi interesanta, e, który ewentualnie e, pokieruje pana dalej mm, co do tematu, który pana interesuje.
A czy jest u was taka jednostka jak Biuro Obsługi?
Biuro Obsługi Interesanta.
To też interesant.
Proszę bardzo. Dziękuję, do widzenia.
Ale dodam tak.
Klienta Poczty Polskiej.
Informujemy, że czas oczekiwania w kolejce może być wydłużony. Dziękujemy za cierpliwość.
W trosce o najwyższą jakość świadczonych usług informujemy, że rozmowy z konsultantami mogą być nagrywane. Jeżeli nie wyrażają Państwo zgody, prosimy o przerwanie połączenia. Informacje w zakresie przetwarzania danych osobowych przez Contact Center Poczty Polskiej S A dostępne są po wybraniu numeru osiem.
W celu prawidłowego przekierowania rozmowy do konsultanta wybierz temat. For English press nine. Informacje o placówkach i usługach Poczty Polskiej wybierz jeden. Śledzenie przesyłek wybierz dwa. Prowadzisz firmę, masz podpisaną umowę lub chcesz podpisać umowę z Pocztą Polską, wybierz trzy. Abonament R T V wybierz cztery.
Masz inne zapytanie? Wybierz pięć.
Informacja o ochronie danych osobowych wybierz osiem.
Dzień dobry, a mogę pomóc?
Dzień dobry. Chciałbym uzyskać informację odnośnie formy zawierania umowy o współpracę między operatorem pocztowym a administracją rządową.
Ale rozumiem, że chce pan znać treść takiej umowy,
Nie, nie, nie. Podstawę prawną.
ale podstawę prawną zawarcia umowy z Poczty Polskiej z administracją.
Tak.
Proszę o chwilę cierpliwości, dobrze?
Dobrze.
Halo?
Tak.
Dziękuję za cierpliwość. Proszę pana, więc pozyskałam taką informację, że umowy są zawierane indywidualnie. Podstawą jest prawo pocztowe.
Mhm. Który artykuł?
Proszę pana, no nie mam tutaj wskazanego, należy zapoznać się z prawem pocztowym.
Znaczy ja bym chciał właśnie uzyskać pomoc, bo, bo chciałbym właśnie się dowiedzieć, który artykuł upoważnia operatora pocztowego do zawierania, do współpracy i zawierania właśnie umowy w formie pisemnej z tak zwaną administracją rządową.
Tak?
Bo te umowy są pisemne, tak?
Tak, proszę pana, umowy są pisemne i tak jak poinformowałam, każda umowa jest indywidualnie ustalana z, z danym podmiotem, który zawiera z pocztą umowę.
Mhm. I dobrze. I teraz właśnie jaka jest podstawa prawna, yy, która upoważnia operatora pocztowego do zawierania umowy o współpracę między właśnie operatorem a administracją rządową? Który to jest artykuł y, prawa pocztowego?
Ale proszę pana, nie ma artykułu, który mówi, że poczta ma obowiązek zawarcia umowy z administracją państwową.
No to nie obowiązek, tylko jaka jest podstawa prawna do podjęcia takich czynności?
Znaczy, proszę pana, to oso- instytucja, która chce zawrzeć umowę z Pocztą Polską, zwraca się i, do poczty i, i zawiera umowę.
Ale dobrze, dobrze, rozumiem. Tak, tak, ale musi mieć do tego podstawę prawną. W ramach e, legalizmu państwa.
E, Proszę o chwilę cierpliwości.
Dobrze.
Halo?
Tak?
No, dziękuję za cierpliwość. Proszę pana, e, w prawie pocztowym jest taki zapis, że operator wyznaczony nie może odmówić zawarcia umowy o świadczenie usługi pocztowej dotyczącej świadczenia usługi powszechnej.
Mhm. Nie może odmówić.
Tak.
A który to za...
Natomiast czy podmiot zawiera umowę z pocztą na świadczenie usługi, czy z innym operatorem, no to już jest, tak jak pana informowałam, no, dany, dany podmiot decyduje, a reguły są ustalone i wykazane w umowie.
Jeszcze raz prosiłbym o tą podstawę prawną, że nie może odmówić.
Operator wyznaczony nie może odmówić zawarcia umowy o świadczenie usługi pocztowej dotyczącej świadczenia usług powsze- usługi powszechnej.
A który to jest artykuł?
czterdziesty ósmy.
czterdziesty ósmy. A no dobrze, nie może odmówić, ale w takim razie y, musi być podstawa do tego, by mógł ją zawrzeć, jeśli nie może odmówić. Jaka jest podstawa?
Proszę pana,
Że on może zawrzeć. Musi być taka najpierw podstawa do zawarcia, a następnie z tego może wyniknąć.
ale to dany podmiot zwraca się z, o zawarcie umowy.
Ja rozumiem, ale musi być najpierw podstawa, żeby mogło z tego wyniknąć, że nie może jej odmówić.
Jeśli nie ma podstawy do zawarcia, to nie może wynikać.
Proszę pana, Poczta Polska jest operatorem wyznaczonym, więc operator wyznaczony nie może odmówić zawarcia umowy. Jeśli dany podmiot zwróci się z taką prośbą, że chce zawrzeć umowę z pocztą, to po-, poczta nie może odmówić.
Rozumiem. A teraz
Natomiast jeśli pan chce znać szczegóły zawierania umów, szczegóły, bar-, bardziej szczegółowych informacji, proszę wysłać zapytanie, opisane zapytanie na nasz adres mailowy. Prawnik się z tym zapozna i udzieli panu odpowiedzi.
jeszcze raz bym prosił o podstawę prawną. To jest artykuł czterdziesty, tak?
Tak, prawo pocztowe.
A który to jest ustęp?
Nie ma ustępu, jest artykuł czterdziesty ósmy.
A, czterdziesty ósmy. No bo to jest takie trochę y, nielogiczne, bo jeśli nie ma uprawnień,
Proszę pana, to tak jak zaproponowałam, proszę sprecyzować pytanie, wysłać na nasz adres mailowy kontakt małpa poczta myślnik polska kropka p l. Zostanie to wysłane do prawnika, prawnik się ustosunkuje do pana pytania i udzielona będzie panu odpowiedź.
czyli tak na dzień dzisiejszy nie ma takiego, takiej podstawy prawnej, która by uprawniała y, operatora pocztowego y, do, do zawierania umowy z właśnie przedstawicielami administracji państwowej.
Proszę pana, nie wiem, o jaką podstawę pan pyta. E, tak jak panu tutaj przedstawiłam, reguluje to prawo pocztowe. Poczta Polska jest operatorem wyznaczonym. E, jeśli pan chce znać więcej szczegółów, mieć bardziej szczegółowe informacje, proszę wysłać zapytanie na nasz adres mailowy.
Mhm. Dobrze, a teraz jeszcze jest taka kwestia elektronicznego formularza pokwitowania odbioru.
Proszę.
Mam pytanie odnośnie elektronicznego formularza pokwitowania odbioru.
To jest usługa dla klienta z zawartą umową.
Tak. I tu mam właśnie takie pytanie, bo yy, taki paragraf jest jedenasty w szczegółowych zasadach i trybu doręczania pism organów procesowych w postępowaniu karnym. Paragraf jedenasty ustęp trzeci.
Ale jak, e, w, w paragraf, e, w, w czym? W prawie pocztowym, w regulaminie, w czym?
Szczegółowe zasady i tryb doręczania pism organów procesowych w postępowaniu karnym.
Tak. I, i w czym mogłabym pomóc?
Bo jest taka sytuacja, że właśnie w elektronicznym formularzu pokwitowania odbioru umieszcza się wszelkie wpisy, anotacje i zaznaczenia, których umieszczenie na formularzu pokwitowania odbioru oraz na stronie adresowej przesyłki jest wymagane. Czyli to, co jest na tej, to, co jest w formie papierowej, ma się znajdować w tym elektronicznym formularzu pokwitowania odbioru. Czy tak to mam rozumieć?
Dokładnie.
No właśnie, a jak ja podpis, jak ja mam dostęp, jestem w placówce pocztowej i mam dostęp do tableta i tam mam zamieścić podpis, to ja nie mam możliwości zweryfikowania, co jest na drugiej stronie, bo jest tylko jedna strona, ym, która, która nie odzwierciedla stanu faktycznego, jak to powinno wyglądać w formie papierowej.
Proszę pana, no to zastrzeżenia, proszę wniosek zastrzeżenia do Centrali Poczty Polskiej, że są pewne nieprawidłowości, jeśli chodzi o to elektroniczne potwierdzenie odbioru.
Mhm. I jeszcze taka kwestia, bo jeśli, yy, bo ta forma papierowa jest, wzór formy papierowej jest też określona w tym rozporządzeniu. Yy, tylko że ten wzór już jest nielegalny, ponieważ ustawodawca przewidział tylko, że w terminie dwóch lat od wejścia tego rozporządzenia ten wzór jest legalny. Po tym terminie ten wzór już jest nielegalny.
Proszę pana, no to już teraz już sugestia do tutaj danego ministerstwa, że nie zaktualizował tego wzoru.
No właśnie, ale też jest kwestia
Ale to do ministerstwa, proszę pana.
no, do ministerstwa, ale też i do operatora, który stosuje ten...
Oczywiście, to proszę pana, wszelkie sugestie może pan złożyć w Urzędzie Pocztowym, przez formularz online na stronie Poczty Polskiej, jak również wysłać na adres korespondencyjny centrali.
No dobrze, to na razie tyle. Dziękuję, do usłyszenia.
Dziękuję za rozmowę, do usłyszenia.
Dzień dobry, mamy dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ja dodam tutaj do tych rozmów. Poczta Polska nie jest Pocztą Polską. Od tego trzeba zacząć. Operator wyznaczony e, świadczy usługi innym korporacjom, więc też e, należy tutaj mówić prawdę. Pani, która mówi Poczta Polska, ona tak to ładnie sobie wymawia, Poczta Polska, kłamie. Kłamie. Nie jest to Urząd Poczty Polskiej, tylko firma. I to też y, trzeba przyjąć do wiadomości i zacząć domagać się zmiany tego wszystkiego, y, przywrócenia z powrotem urzędu, urzędu tutaj pocztowego, a nie y, firmy. Firmy. Ta firma wiedziała, co robi, więc teraz w trybie natychmiastowym ma zwinąć swoje żagielki i zrobić wymarsz z Polski.
Ustawodawca. Kto to jest ustawodawca? Cały czas o to pytam, pytałam też sędziego w sądzie. Kim są ustawodawcy? On ma mi konkretnie powiedzieć, który ustawodawca, który człowiek podpisał to pismo. A nie, że my mówimy ogólnikowo ustawodawca, że jest tam trzystu ileś e, posłów, e, senatorów i to są ustawodawcy. Mnie to nie interesuje. Mnie interesuje konkretny człowiek, który podpisał pod danym się pismem. Na tym, na tym ma być koniec. A nie, że oni sobie zmieniają posłów, zmieniają urzędy, zmieniają po prostu ustawki, jak chcą, kiedy chcą, w dzień, w nocy i robią co chcą. To jest po prostu bezkrólewie. Do usłyszenia. Jak mi się uda, to będą kolejne nagrania dzisiaj.